Cześć, cześć, witajcie, witajcie w setnym odcinku Minecraft Crafting Ideas Daily. Dokładnie tak, setny odcinek, słuchajcie. I zobaczymy, kto otworzy ten setny odcinek. Endu, błyskawica. Wytrzymałość półtora wytrzymałości diamentowego. Gdy przytrzymam prawy przycisk myszy, tworzy się kopuła, do której nikt nie może wejść. Kiedy atakujemy, pojawia się błyskawica idąca w stronę wroga. osiem damage'a. Wow, słuchajcie, sto odcinków już za nami. Prawie za nami. Kuwert. E, bomba atomowa, najpotężniejsza broń w Minecrafcie. Po wybuchu żaden gracz oraz mob nie jest w stanie przeżyć w promieniu dwustu osiemdziesięciu kratek. Do dwutysięcznej kratki cały teren jest skażony. Można wyłączyć ją na serwerach. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Iron Cubaman. Boski miecz. Miecz możliwy do znalezienia w dungeonach. Zadaje losowe obrażenia od siedmiu do dziesięciu damage'a. Wytrzymalszy od diamentowego. Przyciąga jednak wrogie potwory z odległości pięćdziesięciu kratek. Okej, ciekawy, oryginalny pomysł. Dobra, lecimy dalej. Mikatrix Brisinger. Miecz zadaje osiem damage i jest niezniszczalny. Po uderzeniu gracza ten się podpala lub zamraża. Nadaje na gracza również efekt głodu. Istnieje pięć procent szans na dodatkowe obrażenia od uderzonego pioruna. Co wy macie z tymi piorunami, kurde? Dobra, Kuba jeden dwa trzy dwa cztery, broń kresu, broń zadająca dziesięć, jeden damage. Po kliknięciu prawego przycisku zbiera wszystkie bloki w promieniu dwudziestu kratek do naszego inwentory. Przydatne do walki P V P, kiedy szybko chcemy zebrać drop z zabitego gracza. Tego chyba jeszcze nie było, co? Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Kerin Dream, e, buty Hermesa. Buty dające nam speed pięć oraz jump boost pięć, możemy w nich szybować. Buty, w których możemy szybować, butów takich jeszcze nie było, więc <laughs> czemu nie? Oryginalnie, oryginalnie, kreatywnie. Revel, buty żywiołów, buty pozwalają na chodzenie po wodzie i lawie, nie otrzymujemy również obrażeń od ognia. Słuchajcie, teksturka jak widzicie bardzo przeciętna, jednak pomysł jest naprawdę bardzo fajny. Czemu takich butów rzeczywiście by nie wprowadzić do gry? Byłyby dużym ułatwieniem. Dobrze, Timmy, Cole, cudowny kamień. Możemy z nich tworzyć narzędzia trzy razy bardziej wytrzymalsze od diamentowych. Wydajność diamentowych istnieje jednak dwadzieścia pięć procent szansy na skraftowanie przedmiotu z tego kamienia. Aha, czyli może nam się crafting nie udać, więc całkiem ciekawy zabieg. Jednak czemu tu jest rubin, którego w sumie nie możemy zdobyć? Antek trzy dwa cztery dziewięć osiem zero D DeLorean, dokładnie tak, DeLorean. I teraz dałem ten przedmiot, ponieważ nie wierzę, że ktoś to zmieścił na szesnastu pikselach. Dzięki niemu możemy zobaczyć, jak wyglądałby nasz świat w innych wersjach. Wow. Słuchajcie, jak ktoś zmieścił DeLoreana na szesnastu kratkach. DeLorean, e, jak ktoś nie kojarzy, e, wehikuł czasu z powrotu do przeszłości, czyli jednego z moich naprawdę chyba ulubionych filmów. E, I polecam wam obejrzeć wszystkie trzy części Powrotu do przyszłości, bo jest naprawdę e, co oglądać. Dobrze, coś się zacinam. W takim razie słuchajcie, mamy setny odcinek i dziękuję wam, że wytrwaliście ze mną do tego momentu. sto odcinków już teraz oficjalnie za nami i to jest dziewięćset przedmiotów. Tak, dziewięćset przedmiotów, ponieważ w każdym odcinku, więc to już jest dziewięćset przedmiotów, waszych przedmiotów, doskonałych pomysłów na nowe itemy w Minecrafcie. Gratuluję wam.
I dziękuję, że cały czas po prostu uczestniczycie w tym wszystkim. Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia. Eee, już dzisiaj chyba jeszcze w dwóch filmach, chociaż nie jestem pewien, czy w dwóch, czy w jednym. Eee, z- zobaczymy. Dobra, <laughs> w takim razie o godzinie trzynastej i ewentualnie później coś się pojawi jeszcze. Trzymajcie się, cześć!